Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serwera Bonus SMP. Bonus SMP jest to serwer SMP założony przeze mnie dla małych youtuberów, na którym customem są właśnie skrzynki pojawiające się dookoła spawna co jakiś czas z jakimiś itemami. Tak, aktualnie mamy dzień, dzisiaj jest poniedziałek, jest godzina około godziny 18 i właśnie jesteśmy już dosłownie 2 dni właśnie po starcie tego serwera. W tym odcinku pokażę wam, co zrobiłem na serwerze przez te 2 dni tak naprawdę. Mi się wydaje, że startu wam nie będę pokazywać. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądał właśnie start serwera Bonus SMP, to wpadnijcie do PITIMITka, do innego gracza Bonus SMP. Myślę, że w opisie będziecie mieli link do jego kanału, dlatego wpadnijcie tam i zobaczcie, jak wyglądał start serwera Bonus SMP. A tymczasem ja wam pokażę, co właśnie na serwerze Bonus SMP zrobiłem przez 2 dni od startu serwera. Aktualnie na serwerze nie ma nikogo, więc mogę wam śmiało wszystko pokazywać. Tak wygląda spawn. Jak widzicie, dookoła spawna były postawione takie sobie oto skrzyneczki. W tych skrzyniach na starcie były tak naprawdę różne itemy. Tutaj blisko na przykład były jabłka, ale tam dalej już na przykład w skrzyniach, które są nieco dalej, były na przykład inne rzeczy. Jeszcze tego samego dnia, co serwer wystartował, właśnie zrobiłem sobie jakąś tam bazę. To jest moja aktualna baza, w której tak naprawdę przebywam. Zbrojkę sobie zrobiłem wczoraj, jak to nagrywam, więc no naprawdę spoko. Jestem w diamentowej zbroi, niektórzy są w nederytowych, ale co prawda zbrojka diamentowa Protection 1 jest zawsze spoko. Mieczek mam na knockback, więc w sumie również nie jest źle. No i teraz wam pokażę, co budowałem. Jeszcze wam tego nie mówiłem, ale na tym serwerze, na Bonus SMP raczej się nie będę skupiał na na przykład rozwalaniu jakichś baz, na przykład walce z innymi graczami, tylko bardziej się będę skupiał na budowaniu jakichś fajnych rzeczy. Jedną z tych rzeczy, które już do tej pory zbudowałem, jest tamten oto McDonald's. Tak, jeżeli oglądaliście kiedyś właśnie moją serię ze Skyblocka, tak naprawdę Minecraft Skyblock na serwerze ljmc.pl, to wiecie, że właśnie na tej serii wybudowałem takiego oto pięknego McDonalda właśnie na Skyblocku i mi się wydaje, że będzie to dosyć fajne źródło zarobku właśnie na serwerze Bonus SMP. Tak się prezentuje ten McDonald's. Jeszcze chciałbym tu w przyszłości posadzić jakieś drzewka albo dać jakieś krzaczki, ale naprawdę wygląda to w miarę spoko. A, słuchajcie, wiecie, co się stało? Patrzcie, wszedłem do McDonalda. Tutaj w ogóle mój trapdoor był zniszczony. Nie wiedziałem dlaczego, odstawiłem go. Wy tego nie wiedzieliście, teraz jakby nic do was nie mówiłem. I patrzę do skrzynki z produktami na jedzenie. I nic tutaj nie ma. No, i nic tutaj nie ma. No, a tutaj miałem fajne... No, a węgla też nie ma. To mamy mały problem. Mamy mały problem, ponieważ muszę iść po świnki. Ale osoba, która zabrała te rzeczy z tego McDonalda, ja mówiłem, że ja nie będę prowadzić żadnych walk na tym serwerze. Udowodnię tej osobie, która właśnie mi rozwaliła ten McDonalda i zabrała wszystkie rzeczy, Że jest nie warto, a od dzisiaj wszystkie rzeczy, które będę w McDonaldzie jakby sprzedawać, to będę przenosił je do mojej skrzynki w moim domu. Jeszcze wam nie powiedziałem, że tak naprawdę mam sojusz na serwerze tak naprawdę chyba z 4 osobami, więc naprawdę spoko. Taką jedną wielką ekipę tworzymy, mi się wydaje, że jest to dosyć spoko. A ja dalej patrzę, co się w ogóle tutaj dzieje. Ja w ogóle podejrzewam, kto mógłby właśnie zabrać te rzeczy z tego McDonalda, ale no zobaczymy potem. I rzeczy na tego McDonalda będę trzymał w domu. Kurczę, jeszcze węgla potrzebuję zabrać, bo ktoś mi jeszcze węgla ukradł. No po prostu taki śmieszek, że szok. Tam jest węgiel z tego, co widzę. Nie no, w ogóle jest super, fajnie. Dobra, 27 starczy. O, wbił Kwasek na serwer. Kwasek, nie widziałeś, kto mógłby ukraść rzeczy z mojego McDonalda? Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że właśnie mój sojusznik, okej, odpisał nie. A, w ogóle jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, pod koniec filmu będziecie mieli timelapsa, jak ja właśnie budowałem tego McDonalda. Kurczę, ja się tak staram, nie? A ktoś tutaj śmieszkuje po prostu i mi kradnie rzeczy. Ta osoba zostanie znaleziona, ja to przysięgam, już wiem nawet, kto to może tak naprawdę być. Dobra, mam węgle, mam chleb, mam mięso, mięsa mam mało, jeszcze nie mam ziemniaków tak naprawdę. Jakąś farmę ziemniaków by się przydało zrobić u mnie w bazie, dlatego no mi się wydaje, że na dniach właśnie ją zrobię, a tymczasem kurczę, właśnie zmierzam w kierunku McDonalda. Nie, nie, ja sobie te rzeczy, które ja właśnie teraz zebrałem, zostawię sobie w jakiejś specjalnej skrzyni w domu. Od teraz rzeczy na McDonalda, w sensie jedzenie, będę zostawiał w jakiejś specjalnej skrzyni. Dobra, mi się wydaje, że to na tyle w tym odcinku. Osoba, która ukradła mi te rzeczy, naprawdę zostanie odnaleziona, więc mam nadzieję, że wszystko fajnie. Teraz przechodzimy do timelapsa właśnie z budowania tego McDonalda. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić subskrypcję, a tymczasem dziękuję wam za oglądanie i zapraszam na timelapsa.